Halo, halo, witam was w dzisiejszym odcinku, jak widzicie dzisiaj po tytule Będę cheatował w Fortnite. Dzięki Bogu mam trochę więcej I Q i naprawdę to cheatować nie będę oczywiście, ale w dzisiejszym odcinku będziemy trollować randomów, że cheatuję w Fortnite. Powiem wam tak, ci ludzie, których trollowałem, oni naprawdę uwierzyli, że mam cheaty. Niektórych reakcje były niesamowite, ale to musicie sami zobaczyć, oglądać odcinek do końca.
Jak ty masz chyba makro.
No mówiłem ci.
A, no zapomniałem, sorry. Ale ja nie wykapię. Ja nie jestem sześćdziesiątym.
No, dzięki. Dzięki, dzięki, serio doceniam to, Moldo.
On ma faktycznie.
Leży kolejny, leży kolejny, cztery głowy już dałem.
Ej, on... Ej, dobra, on jednak ma cheat.
Ja mam cheaty.
Moja.
No to super!
Jeżeli wam taki odcinek się spodobał, to pamiętajcie o wsparciu mnie w sklepie piszącym kod twórcy, czyli kebciokod. No bo generalnie nagranie takiego odcinka to nie jest prosta sprawa, bo ten odcinek z trollowania randomów zajął mi ponad dziesięć godzin. A montaż to już nie wspomnę, bo to naprawdę dramat. Pamiętajcie o polubieniu tego materiału, dziesięć tysięcy polubień i lecimy z kolejnym trollowaniem, a ja życzę wam miłego oglądania i Elton John! A i pamiętajcie, cheatowanie jest złe, nie cheatujcie.
Ale że ty masz modelator?
Nie mam!
Chłopie, masz taki głos, jakbyś był z innego świata.
<laughs> A, bo ja miałem operację, wiesz, miałem wycinane ten, yy, miałem wycinane migdały i przez to trochę mam taki zdeformowany głos, wiesz, bo uszkodzili struny głosowe. Mam to robione w klinice warszawskiej, yy, pod knut, knu, knurami.
Chyba knutami. Hmm?
Co to jest ten knut?
Knut po prostu. Kebab knut.
Aha, to jest ten. I jedzenie, tak? To jest jakiś kebab z mięsem czy coś? Czy to jest...
Chłopa mam.
Dobra, idę.
Dobra, śmieciu głupi leży.
Dobra.
Właśnie na łeb. Kolejny knut. Leżą obydwojga.
Nice, nice, nice. Jak będę cheatował, to będziesz miał problem?
Nie. Nawet cię zgłaszał nie będę.
Okej, dobra. Bo ja mam cheaty, ale nie wiem, czy mogę odpalić. A, a ty miałeś wina?
Odpalaj, odpalaj.
Miałeś wina w tym sezonie?
Jeszcze nie. O ja pier...
Zelo ma? Leży.
Ty serio masz cheaty. Ale nie będę się zgłaszał. Bo ja nie jestem sześćdziesiątym jak inni, że nie martw się.
Dobra, dzięki. O, to dobrze. Ja też nie szanuję kapusi. Leży, leży.
Ej, ty serio masz cheaty, nie?
No mam, mam. Leży.
Spoko, ale ja nie jestem.
O, to dzięki Bogu. Ja kebcia nie lubię za bardzo.
No bo to jest taki knut.
No.
Jak ty masz chyba makro.
No mówiłem ci.
A, no zapomniałem, sorry. Ale ja nie wykapię. Ja nie jestem sześćdziesiątym.
No, dzięki. Dzięki, dzięki. Serio doceniam to, Moldo. Leży, jeden.
Dobi, dobi. Nice.
Leży drugi. Leżą wszyscy. Ty.
Janek.
No co?
Janek.
Co?
Nie wiem. Ja się cały trzęsę.
Mówiłem ci, że ja cheatuję. Czemu się cały trzęsiesz?
Nie wiem.
Dzwonić po kaletkę?
Tak, dzwoń, dzwoń, szybko, szybko. Ma biało.
Leży.
W boksie, w boksie, tu ma, tu jest, tu jest, tu jest. Ej, to jest ten sam!
Leży. Fajne, fajne cheaty są, nie?
Nie. No, szkoda, że ja nie mogę pobrać na Xboxa.
No, dupa. Typa, tak, mam typa, mam typa.
Czy to ty? Dobra, ja mam jeden H P. Nice. Ginę, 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 jak ja ginę? Ja miałem jeden H P.
Nice, nice, nice.
Nie.
Jezu, jesteś Janek kotem. Kotem jesteś Janek. Masz go w boksie.
A, dał mi dwieście. Kulna. Halo, siema, słuchaj mnie?
Siema.
Cześć.
On ma modulator?
Modulator.
Ja nie mam modulatora, ja nawet komputera nie mam. Ja gram na laptopie. Dobra, słuchaj, jak ci mam udowodnić, że mam modulatora nie mam? Ja mam po prostu taki głos.
Wyłącz go.
Aha, mam włączyć modulator, którego nie mam. Jezus, no nie wierzę. Ja sobie chciałem z kimś pograć, a mnie zawsze obrażają, że ja mam modulator.
Dominik.
A ile macie lat?
Ja mam jedenaście.
jedenaście.
A ja mam dziesięć.
Czy ja będę wziąć?
Wiesz, że masz dwanaście. Kurde.
Podnoś! Kurde, no i teraz super, nie no.
Co się dzieje? Ja idę po broń i zaraz wrócę.
Co to jest? Ale daj followa może, bo
Zaraz ci dam, zaraz ci dam follow. Pie, pi, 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 pi.
na tym modulatorze idealnie.
Nie ma modulatora, kurna jego mać.
Nie wyzywam cię. Dobra. Nie masz modulatora.
Nie no dobra, jak on tak, tak powiedział, to serio, moim zdaniem już nie ma.
Co to było?
Chłopie, weź jego kartę.
Już. Już tylko wypiję pięćdziesiątkę.
Weź jego kartę.
Ej no!
Już, czekaj. Tylko przodu.
Dobra,
Dobra.
<laughs> Tralalalalalalalala.
wziął. I, i na...
To jest spocenie.
Harar... Co to jest? To jest... Szymonku!
Leży.
Co to jest za sposób?
Ja nie jestem z poców. Ja się nie pocę.
No robisz to, robisz to, robisz! Krak! O kurde! Jaki ty jesteś sposób?
To Eryk mnie oszukał.
Leży.
E, Janek Polska ma hel?
<laughs> Nie,
Nie.
Stać jednego.
to nie jest modulator. Ci zabrałem, masz łuk.
To twój głos jest?
Tak, to mój.
Tak.
Bo ja miałem generalnie operację na migdałki i chyba przez to tak mam, wiesz?
Aha, dobra.
Bo ja miałem wycinane.
No to tak, tak, mój brat też tak miał.
Wy oglądacie YouTube'a?
trzynaście. Ale tak, to tak, jak najbardziej.
No.
A kogo oglądacie na YouTubie?
To!
Ja nagrywam nawet na YouTube'a.
Schody.
Hello?
Bo nie.
Minus
Spocu.
Leży?
Co? Szybko ratuj, bo nie zdążysz, bo strefa!
Nie, niechcący. A zagramy jeszcze jedną?
Dobra, ale, ale Eryk, bo Szymon dołączył i kto będzie grał?
siedemnaście.
Bo nie mamy jak zagrać.
Czekaj.
Nie, Filip
No.
Ej, ja, Janek, kogo wywalić?
absolutnie, Eryka może.
Eryka czy Filipa?
Dobra.
Nie, a może nikogo?
Nie będziemy mogli teraz grać gierę.
A Szymon, Szymon musi?
Nie.
Dobra, Eryka.
Wiesz,
Eryk, ty powiedziałeś, że jestem fajny?
Bawcie się dobrze, a ja wychodzę.
Masz fajny głos.
Nie, no Filip, nie wychodź.
Wychodzę.
Co?
Eryk, jednak gramy, ale czemu mnie usunąłeś?
ja przez ciebie wlazłem do ekipy.
Idę do
Aha.
Koci.
toalety.
No.
Ten Janek jest spocony.
Możemy z nim robi- zrobić minę nawet.
Ja już zrobiłem dzisiaj z Szymkiem.
A ja mam pytanie do was.
No.
Oglądacie Smartiego?
No.
I co sądzicie o nim?
Tak.
Ja, moim
No
Nie wiem, ja
marzeniem jest dostać
spoko.
wolę Kebcia.
się do Teamu Sky.
Jest spoko.
Ja wolę Kebcia.
Ty, ja, ja, ja mam głowę Smartiego, a ja mam głowę Smartiego, widzicie to?
Dobiegają.
<laughs> Faktycznie.
Od którego ty grasz sezonu? Co jest za sobą Winy będą szybko.
On ma go dajmy, nie?
Co jest? Nie, jak on porobi całą...
Leży.
Co?
O mój Boże.
Szymon... Co się stało?
Nie, nie, juhu!
Jak on ma osiem fragów? Nie, ale ty jesteś Bogiem.
On jest giga op, on jest giga op, on jest giga op, on jest giga op.
Ja jestem gigaop?
Ja się tak cieszę, że mam takiego dobrego
A co to znaczy gigaop?
No O P, czyli O P, czyli giga.
znajomych. A przyjmiesz Szymona do znajomych?
No, przyjmę. A wy się znacie wszyscy w trójkę?
Tak.
Tak. O, y, ja z Szymkiem mieszkam w tym samym bloku.
Tak, e, my e, ja z Dominikiem.
A chodzicie do tej samej szkoły?
Tak.
E, tak.
Tak, ja też.
Tylko jest, wiesz, jaki problem e, jest taki, że my mieszkamy na innym piętrze i do innej klasy chodzimy.
A, spoko. Jaki? O kurde.
Bo Szymon jest rok starszy.
Wszyscy mi nie wierzą prawie.
Tak samo mi nikt nie wie, że mam taki głos, a ja miałem po prostu operację, nie?
Dobra, to nie...
Ale byłeś uśpiony, jeżeli mogę się spytać?
Tak, byłem, byłem, byłem.
Był.
To o co chodzi?
Jak to jest?
Spałem i w sumie to nie wiem, jak to było, nie? Bo ja spałem i się przebudziłem i, i kurde, i byłem.
Już wyłączam. Co?
Fajni jesteście, chłopcy, fajni.
No ty też jesteś fajny.
No nie strzelajcie mi do kury, ja na niej latam.
To Szymon.
No nie strzelaj mi do kury.
<laughs>
Ej, ty kradzieżu mięsa. E, potrzebuję osłonki.
Szybkie.
Ile zrobiliście najwięcej winów?
W tamtym sezonie zrobiłem czternaście, w tym dopiero jednego, bo dzisiaj.
Poważnie tylko czternaście miałeś?
Dałem mu trochę.
To strefa jest głupia.
Leży, leży jeden.
Strefa bije. Jak ty go zabiłeś?
Czekaj, nie czy coś, ale...
O! O!
Skąd?
Nie, na pewno, ja tak na pewno, to Dobra.
Ajajaj. Jeszcze jedną dawajcie, jeszcze jedną.
Ej, jak tu się
Dobra, idę.
Leży.
wchodzi?
Leży.
Dostał.
Dobra, jesteś najgorszy.
Leży.
Leży! Karma wraca.
Ajajaj. Dobra, idę już po was.
Plecy.
Przepraszam was, przepraszam.
Karma wraca.
Przepraszam cię, Janek.
Przepiórka z chrzanem. Użyj impulsu.
Janek, przepraszam cię.
Impulsy.
Nie, to ja przepraszam cię, bo ja cię zostawiłem.
Ja zabiłem dwóch. Ja jestem prosem, żartuję.
No, bez tu jesteś, proszę.
Serio jestem prosem? Ha, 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 bardzo śmieszne.
To są randomy, twoi koledzy.
To ty!
Co jest? Gdzie on jest?
Ja, to był chłop.
No, gdzie on jest?
Tutaj obok! Widzę go!
A widzę.
Leży dwóch, leży dwóch.
Nie wiem, dwudziesty dziewiąty level to jest totalny rik.
Tutaj, tutaj.
Leży.
Idzie, idzie, idzie. Idzie.
Nie.
Nie!
Jeszcze jedna.
Nie!
Szymon, czemu wyskoczyłeś?
No. No bo lecimy.
Mieliśmy jeszcze drugie miejsce.
Agent Jones leci.
Ale gdzieś obok tego miejsca się respi ona.
Są.
O nie.
Jeju, ja już muszę kończyć.
Dobra, ej, to panowie, słyszycie mnie?
Tak.
Wiecie, kim jestem?
Nie?
Muszę kończyć.
Sorry, już jestem. Halo, Szymon, jesteś?
E, nie, tak, tak, jestem, o Boże.
Co się stało, Szymon?
Jak się wystraszyłem twojego brata.
Czemu?
No ma głos.
A.
Jezu, jaka szybka pompa. No już nie mogę, to pa.
Aha, a.
Naprawdę, widzu, <laughs> dlaczego to tak musiało być? Dlaczego? Dlaczego?
Siema.
Siema.
Hej. Pamiętam, że wczoraj wyłączyłeś na końcu modulator i...
A nie, to mój brat wbił, to mój brat wbił.
To twój brat?
No to mój brat był. A jakbym wam powiedział coś, to byście nie obrazili się?
Nie.
No nie.
Ale na pewno
Tak.
No.
ja mam cheaty.
Serio?
Tak, ale nie, nie mówcie nikomu.
Ale jakie masz?
No makro na budowanie, auto, aim hacka, wall hacka i tyle.
O ja. No to super.
Ej, ale jak działa wallhack?
Że widzę przez ściany typów, nie? Tylko to na różne odległości, wiesz, niestety. Nie widzę na przykład na daleko, tylko na dziesięć metrów mniej więcej.
Wow, dużo. Ale się cieszę, będę miał wina.
Daj, tu jest za ścianą, tu jest za ścianą, chodź.
Chłop.
Tu jest pod... Uwaga, masz typa. Leży, leżą.
Jezu, mam gościa znów.
Leży.
Leży, leżą wszyscy. Przed nami są typy, uważaj. I tu jest cały...
Jezu, kochany!
pięć H P ma.
Skąd wiesz?
Bo mam napisane H P nad nim.
Tak osę lecisz. Ktoś za mną.
Leży. Typa, typa widzę. Zero ma, zero, dostał dwie głowy, dwie głowy.
Mamo.
Leży.
Głupek! Głupek w łuku.
Zero ma, zero ma, zero, leży, leży.
To... Szymon, podejdź!
Zero ma, leży wszyscy, leżą wszyscy.
Jezu, jaki debil!
Leży.
Ej, ja mam trzy fragi. Ej, tam są, zacząłem. Jeden, jeden.
Jed, zero ma obydwa, wszyscy mają zero, wszyscy mają biało. Jeszcze nie, ale leży jeden. Leży drugi.
Dostał? Yy, znaczy, podpaliłem, podpaliłem.
Zero ma.
Och Boże.
Leży. Nice. Let's go! Te cheaty są O P, nie?
Halo! Halo, panowie!
Czemu wyłączyłeś se?
Siema Dominik, witam was, to ja jestem Kebcio.
Ha, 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 bardzo śmieszne.
Ty, no naprawdę, to ja! Ja cały czas nagrywałem po prostu odcinek, wiecie, że tr- troluję was i wkręcam was, że mam cheaty, a cheatów nie mam.
Aha, okej. Na pewno jesteś Kebcio.
Tak, na pewno. Bardzo mi miło, że ten, że mogliśmy pograć. Bardzo mili jesteście.
Ale ja się cieszę.
No, to trzymajcie się panowie, ja już będę uciekał, wiecie? Pa, pa!
Pa.
No.
Czekajcie, bo konfiguruję cheaty.
Dostanę bana, to nie wstrzymam.
Nie, nie dostaniesz. Jak mnie zreportujesz, to dostaniesz za bycie kapusiem.
A jak...
Zagranie cheaterem też jest ban.
Nie, bo ty nawet nie wiesz, że jak cheaty mam, nie? To bez sensu by było.
No właśnie, no bo patrz, Streping. Yy, Kraken by na przykład sobie zagrał jakiegoś randoma, by znalazł i grałby, nie wiem, jak Kebcio mistrz Polski, no to umówmy się, no to każdy by chciał z nim grać.
E, przepraszam bardzo, Kebcio teraz nie jest aż taki już mocny.
Braci się nie traci.
Coś w tym jest!
Pytam się mamy, czy możemy dziś... Spytam się taty, czy pojedziemy dzisiaj na...
A jaki kod w sklepie masz? Ja i Manojek.
Ja Kebcio to.
A dlaczego Kebcio?
E, Kebcio ogólnie jest fajnym youtuberem. Ja byłem pod wrażeniem, że on nagrywa rok i ma już tyle subskrypcji na kanale.
A, czaj, rozumiem.
A, zero ma, zero H P ma tu, zero, pięć H P. Leży, jeden.
I on ma faktycznie.
Leży kolejny, leży kolejny, cztery głowy już dałem.
Ej, on... Ej, dobra. On jednak kurwa ma cheat. A to trzeba było powiedzieć, że się
Wchodzi ci
Leży, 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 leży.
tyle gada.
Nie, zepsułem. Ale on, on dostał, nie, dostał parę razy z wertela, on mnie czymś zespamił strasznie.
Zero ma.
Ale porobisz go, porobisz go, on jest słaby.
Leży.
No ale dobra, chłop maskara!
Cheater najlepszy jesteś.
Nie.
Musisz.
Leży.
Brawo! Brawo, to ma kraka, tego, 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 tego podjeżdżaj. Brawo! Teraz tego ze spazem musisz porobić. Dobrze. Brawo!
A kto lepszy, Manojek czy Smarte?
Smarte, Ronejko knut, utaralalala.
No.
Sudak knut, utaralalala.
O, to, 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 o, to, to, to.
Porobisz. Jak on ci wszedł do boksa, mam pytanie. Ej, chłop naprawdę ma cheaty. Ja go oglądam i dał chłopowi sto osiemdziesiąt dziewięć.
No i tyle wali normalny spas. Ej, no dobra, oni mają cheaty, te ty.
Nie wali tyle, tyle normalny spas bije w głowę sto osiemdziesiąt. Czyli jesteście wasze duo i parę trio.
Mam H G.
Ale że Janek tak kieruje? Brawo! Wykierujesz to teraz. Brawo, ale chłop wali stówy cały czas.
No ale ja im mu obiłem bez przesady, no.
Ale on ma kraka teraz. Brawo, uważajcie!
Psychopata. A.
Brawo! Wykierowaliście.
On wykierował.
Jak tam panowie? Jak tam? Jak tam?
Gdzie
Nie!
Jak tam?
Nie!
Braci się nie traci, coś w tym jest.
Nie! Coś w tym jest!
jest?
Dokładnie, witam panowie, Jezus.
Ja pierdzielę!